Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować monetę wyemitowaną przez Narodowy Bank Polski W Polskę wierzę, Polska rodzina. Jest to moneta srebrna o nominale 10 zł. Została wyemitowana 10 maja 2023 roku przez Narodowy Bank Polski. Nominał monety, tak jak już wspominałem, jest 10 zł. Próba srebra jest to 925 tysięcznej. Stempel lustrzany, druk UV. Średnica to 32 mm, masa 14,14 grama. Brzeg gładki, a jej nakład do 10 tysięcy sztuk. Cena emisyjna w Narodowym Banku Polskim wynosi 220 zł. Moneta inauguruje serię poświęconą Polsce, jej znaczeniu w życiu Polek i Polaków. Pojęcie ojczyzny zawiera w sobie wartości odnoszące się do uniwersalnych więzi społecznych i rodzinnych, ściśle związanych z kulturą otoczenia, w którym są wychowywane kolejne pokolenia. Jak pisał kardynał Stefan Wyszyński, prymas tysiąclecia, kolebką życia i rozwoju człowieka jest rodzina, jej trwałość, wiara i siła moralna. Rodzina kochająca, wspierająca, w której trwałe więzi zapewniają poczucie bezpieczeństwa, staje się mocą narodu. Polska rozumiana jako ojczyzna, wspólnota ludzi przywiązanych do tradycji kultywowanych od pokoleń w rodzinach, była i jest zdolna do pokonania wszelkich dziejowych przeciwności. Historia naszego kraju pokazuje, że rodziny wychowujące swe dzieci w poszanowaniu tradycji i wartości narodowych ochroniły Polskę przed germanizacją i rusyfikacją, a w minionym stuleciu także przed komunizmem. Ojczyzna, rodzina rodzin to słowa prymasa umieszczone na monecie, celne podsumowując powiązanie tych pojęć. Badania socjologiczne przeprowadzone w Polsce świadczą o tym, że najwyżej cenimy rodzinę jako przystań, która powinna zapewniać każdemu miłość i rozwój.
W czerwcu 2021 roku Rzecznik Praw Dziecka zlecił przeprowadzenie badania, w którym uczniowie wybranych klas szkół podstawowych i ponadpodstawowych mieli odpowiedzieć na pytanie, czy czuję się w domu szczęśliwy. W ogólnym ujęciu powyżej 80% nastolatków odpowiedziało twierdząco. Porównywalna grupa ankietowanych stwierdziła, że w rodzinie czują się kochani. Zbliżone wyniki odnotowano w większych miastach i na wsi. Badanie pokazało, że ogólne zadowolenie dzieci i młodzieży z wzajemnych rodzinnych więzi wzrosło w porównaniu z podobnym badaniem z 2003 roku. Jest to wielka zasługa przede wszystkim matek, tradycyjnie dbających o wychowanie dzieci, a także ojców, którzy wspólnie z miłością i odpowiedzialnością zapewniają rodzinie bezpieczeństwo. Nie ma pełniejszej miłości, głębszego sensu istnienia i większego szacunku dla drugiego człowieka niż we wspierającej się rodzinie. Zapraszam do lajkowania oraz komentowania filmiku. A skoro już znacie parametry monety, przejdźmy troszeczkę do jej wyglądu, której już oglądaliście na monitorze. Rewers monety przedstawia rodzinę w stylistyce dziecięcego rysunku. Na awersie pod sylwetkami rodziców z dziećmi umieszczono symboliczny przedstawiony dach domu w kolorach polskiej flagi. Jeżeli chcesz, wspomóż kanał, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia. Cześć!